Beyonce to z całą pewnością jedna z najbardziej znanych piosenkarek na świecie. Artystka ma na koncie mnóstwo piosenek, które były na szczycie list przebojów przez długi czas. Wśród jej hitów można wymienić utwory takie jak Crazy in Love, If I Were a Boy czy Formation. Artystka jest posiadaczką niezwykłego głosu, świetnie tańczy i jest niezwykle popularna, a jednak od dawna wokół niej rozchodzi się atmosfera mroku i tajemnic. Na pewno spora w tym wina faktu, że Beyonce od lat bardzo chętnie pokazuje symbole oka i piramidy, choć jak podkreśla w swojej piosence Formation, uważa temat Illuminati za bzdury. Natomiast faktem jest, że pokazuje symbole uważane za masońskie bardzo chętnie, jakby nie zdawała sobie sprawy, co robi, albo wiedziała, a jednak próbuje wywołać jakiś zamęt. Oczywiście jest możliwe, że ta symbolika to po prostu trik promocyjny, ale to i tak niezwykłe, że tak chętnie branża filmowa i muzyczna sięga po okultystyczne symbole. To nie jest wszystko, bo całkiem niedawno w dwa tysiące osiemnastym roku była perkusistka Beyonce Kimberly Thompson wyznała coś, co wywołało niemałe emocje. Otóż perkusistka twierdzi, że Beyonce, czyli bardzo znana piosenkarka światowa, zajmuje się magią i uważa siebie za czarownicę. Perkusistka wyznała, że wiele razy była świadkiem, jak Beyonce korzystała z mistycznych rytuałów i to nie zawsze w pozytywny sposób. Podobno Beyonce miała wkradać się w sny perkusistki i wpływać na różne obszary jej życia, jak finanse. Dzięki tajemniczym zaklęciom Beyonce potrafiła podobno sprawiać, że telefon perkusistki przestawał działać na życzenie. Co więcej, Beyonce miała posunąć się również do tego, że zabrała kota perkusistce i odebrała mu życie, składając go w imię mitycznej istoty. Czy to prawda, czy tylko absurdalne wymysły, kto wie. Tym bardziej, że oprócz masońskiej symboliki, jaką chętnie prezentuje artystka, lubi ona też sięgać po religię i mitologię, przywołując duchowe istoty, a nawet wcielając się w nie. W czasie jednego ze swoich występów Beyonce wcieliła się w trzy kobiece istoty związane z religiami i mitologiami. W jednej kreacji łączy elementy afrykańskiej bogini Oshun, bogini związanej z miłością i wodą. Co więcej, Beyonce nawiązywała także do bóstw hinduizmu, które czasem mają więcej rąk niż ludzie. To jednak nie wszystko, bo Beyonce posługuje się też symbolami Maryi, czyli Matki Jezusa, sięgając po aureolę, z którą często przedstawia się właśnie Maryję.
Z Beyonce było jeszcze wiele innych zagadek, ale omówimy je w innym filmie. Dziś chcielibyśmy skupić się na innym ostatnim wyznaniu piosenkarki. Wszystko dotyczy magazynu Vogue i najnowszej płyty artystki. Wiele osób uważa, że te tajemnicze fotografie nie są tylko sposobem promocji artystki, jeśli chodzi o jej nową płytę, a czymś o wiele więcej. Ogrom osób zauważa, że na Ziemi dzieją się ostatnio naprawdę niepokojące rzeczy. Konflikt w Ukrainie, braki jedzenia, niedawno problem z dolegliwością organizmu, która zatrzymała świat na długi czas i zabrała wielu osobom życie. No właśnie te opisy dość znacząco pasują do symbolizmu znanego z Biblii. Chodzi tu oczywiście o czterech jeźdźców Apokalipsy. Biblia takich opisuje. I ujrzałem, gdy baranek otworzył pierwszą z siedmiu pieczęci, usłyszałem pierwsze z czterech zwierząt mówiące jakby głosem gromu. Przyjdź. I ujrzałem, oto biały koń, a siedzący na nim miał łuk, i dano mu wieniec, i wyruszył jako zwycięzca, by jeszcze zwyciężać. A gdy otworzył pieczęć drugą, usłyszałem drugie zwierzę mówiące: przyjdź. I wyszedł inny koń barwy ognia, a siedzącemu na nim dano odebrać ziemi pokój, by ludzie odbierali sobie życie. I dano mu narzędzie końca. A gdy otworzył pieczęć trzecią, usłyszałem trzecie zwierzę mówiące: przyjdź. I ujrzałem, a oto czarny koń, a siedzący na nim miał w ręce wagę. I usłyszałem jakby głos w pośrodku czterech zwierząt mówiący: kwarta pszenicy za denara i trzy kwarty jęczmienia za denara, a nie krzywdź oliwy i wina. A gdy otworzył pieczęć czwartą, usłyszałem głos czwartego zwierzęcia mówiącego: przyjdź. I ujrzałem, oto koń trupio blady, a imię siedzącego na nim śmierć i otchłań mu towarzyszyła. I dano im władzę nad czwartą częścią ziemi, by zabijali mieczem i głodem, i morem, i przez dzikie zwierzęta. No właśnie, ale możecie zapytać, co to wspólnego ma z Beyonce. A właśnie dość sporo, bo w chwilach, gdy konflikt w Ukrainie jest naprawdę bardzo silnie omawiany, a wiele osób próbuje powstrzymać działanie prezydenta Rosji i ogrom osób uważa, że rozpoczyna się działalność jeźdźców apokalipsy, Beyonce zarówno na okładce magazynu, jak i na okładce swojej płyty występuje właśnie jako jeździec. Co więcej, na okładce magazynu dosiada ona konia o barwie ognia. Dokładnie taki sam koń opisany jest w Biblii jako koń, którego dosiada jeździec, który sprowadzi na świat konflikty i sprawi, że ludzie sami będą odbierać sobie życie. Czy Beyonce tymi zdjęciami ujawniła prawdę o apokalipsie i tym, jaki plan w tym wszystkim odgrywa prezydent Rosji? Czy konflikt w Ukrainie to spełnienie proroctwa apokalipsy? Polski rolnik nagrywa kosmitę. Link do nagrania w opisie.
Polski rolnik nagrywa kosmitę. Link do nagrania w opisie.